Hej, chciałabym Ci dzisiaj powiedzieć, jak przestać tak dużo myśleć i tak dużo analizować i jak otworzyć kanał na tą absolutną prawdę, do której tak dociekliwie się domyśliwujesz tam w swojej główce, która Ci wskaże odpowiednią drogę i która przyniesie dla Ciebie oczekiwane odpowiedzi. W sumie to jest odpowiedź bardzo prosta. Praca z ciałem i kontakt z ciałem i wychodzenie z tej głowy i wchodzenie do ciała jest jedną z najprawdziwszych metod i w sumie najprawdziwszych właśnie kanałów przestrzeni do właściwych odpowiedzi, do właściwych rozwiązań, do właściwych decyzji, które są do podjęcia. I jeżeli nawiązujesz kontakt z ciałem, to w tym momencie twój umysł się wycisza. Możesz uprawiać sport, możesz wejść w medytację, w trans, w hipnozę, w oddychanie, tak? Tutaj bardzo modne stało się właśnie to psychedelic breath, czyli w sumie psychodeliczne oddychanie, nie wiem dlaczego tak to się przyjęło, ale dla mnie to jest po prostu hiperwentylacja albo zatrzymywanie oddechu na dłuższe sekundy i robienie to w różnych rytmach, różnych odstępach, w różnym przedziale czasowym. I kiedy właśnie wyciszamy ten umysł i wchodzimy w ciało, to w tym momencie mamy czystą kartę. Tu jest pusto i tutaj też robi się pusto, dlatego ja na przykład uwielbiam przeprowadzać um, sesje oddechowe właśnie z rebirthing, czyli ja przeprowadzam sesje oddechowe, które właśnie doprowadzają do hiperwentylacji, żeby tutaj wyłączyć umysł. I w tym momencie, kiedy tu jest czysto i pracujemy z ciałem i oczywiście wcześniej wyrażamy intencje, tak? Dlaczego to robimy, dlaczego robimy ten oddech, dlaczego ćwiczymy, tak? Możemy wyrazić właśnie intencję, żeby dostać odpowiednią odpowiedź tutaj właśnie z kanału, z łączeniem się z naszym wyższym ja, z łączeniem się z uniwersum, z Mamą Ziemią, z naszymi przewodnikami duchowymi. I w tym momencie nam wyskakuje jedna myśl, wyskakuje jedno zdanie, wyskakuje odpowiedź. I to jest świetne. Zazwyczaj to są też emocje i uczucia, które się pojawiają właśnie w tych ćwiczeniach, które się pojawiają w kontakcie z ciałem. I w tym momencie nasze wyższe ja ma takie: o dziękuję, o dziękuję, w końcu mogę się z tobą normalnie komunikować i nie muszę się przebijać przez te zawirowanie tutaj myślowe. Oczywiście można długimi procesami myślowymi dojść do odpowiedniego rozwiązania, bo nasze wyższe ja no, nas nie zostawia, tak? Jest zawsze z nami, więc jeżeli wybierasz tą drogę, to twoje wyższe ja się gdzieś tam przebije i z tobą pogada w ten sposób też.
<laughs> Ale absolutny skrót do tego i zaproszenie właśnie do wychodzenia tutaj z analizy i do wchodzenia w ciało właśnie doprowadza do tego, że coraz szybciej i łatwiej będzie Ci dostawać odpowiednie odpowiedzi albo właśnie wyczekiwane takie rozwiązania, nad którymi myślisz, myślisz dniami, miesiącami. Czasami niektórzy wirują tutaj, naprawdę, bo to jest, to jest aż burza taka, to się chmury tworzą, yy, tych zawirowań myślowych i po prostu przez to nasze wyższe ja bardzo ciężko ma yy, siłę się przebić. Więc skrótem właśnie jest praca z ciałem. I chociażby jeżeli siedzisz na krześle i myślisz, wstań, po prostu wstań. Albo zrób sobie kilka szybkich oddechów. Tutaj polecam Wima Hofa, ale z tych różnych już teraz tych coachów do oddychania jest bardzo dużo, więc możesz sobie w sumie włączyć cokolwiek, byleby to było coś nowego i wejście w ciało. I takie nie myślę, nie myślę, nie myślę, to ci nie pomoże. Chyba że masz taką metodę i afirmację dla siebie i jeżeli powtarzasz sobie to, to faktycznie to dla ciebie działa, więc absolutnie tutaj nie neguję takiej metody, ale jeżeli czujesz, że masz tutaj taką chmurę i próbujesz się do tego zmusić, żeby nie myśleć, to wydaje mi się, że będzie wtedy jeszcze gorzej. Więc w tym momencie zapraszam właśnie do pracy z ciałem, do pracy z oddechem, do medytacji, do nawiązywania kontaktu z Twoim wyższym ja, do nawiązania do Twoich przewodników, do nawiązania do tego mądrego serduszka, które nam tutaj bije i ma tyle odpowiedzi dla nas. I dzięki temu właśnie mamy tą czystą kartę i tutaj pojawia się cisza i wtedy przychodzą emocje, zazwyczaj najpierw emocje wypływają na wierzch, które tam już były długo tłumione, a potem właśnie pojawia się ten odpoczynek wewnętrzny, ten taki stan takiej cichej, spokojnej, ciemnej, głębokiej wody, z której nagle plop wypływa y, rybka z odpowiedzią. Tutaj troszeczkę takim przykładem wizualnym, metaforycznym. Także zapraszam do pracy z ciałem, do wyjścia właśnie z tego stanu, który jest tutaj na górze, bo tutaj się ch- takie chmury tworzą, że to czasami aż widać po człowieku, że on tak cały czas chodzi i myśli. Chciałabym też powiedzieć, że absolutnie myślenie nie jest złe. Jesteśmy cywilizacją myślącą, e, myślącą abstrakcyjnie, więc tutaj oczywiście takimi metodami też można dojść e, do odpowiedzi, ale jeżeli oglądasz to wideo, to zakładam, że właśnie chcesz wyjść z tego kołowrotka. Także możesz się rozluźnić, włączyć sobie jakąś medytację i nauczyć się krok po kroku nawiązywać coraz bardziej kontakt ze swoją intuicją, ze swoim wewnętrznym głosem, z tym, który wypływa z tej twojej wewnętrznej prawdy i poznanie, zapraszam do poznania twojego źródła. I to jest twoje prawdziwe ja, tam jesteś ty, tam jest twoje światło, tam jest twoja miłość, jest twój potencjał, który czeka, twoje talenty do dania, do dzielenia się. Także zapraszam do kontaktu z ciałem.